Ale ryba. Ale ryba będzie. Co to będzie? Wyszedł środek. Naprawdę duża, duża ryba. Tak jest. Nie, to nie będzie szczupak. Co to będzie za ryba? Fajny taki, spory. O, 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 jaki odjazd zrobił. Kurde, zaraz się wsadzę w wodę. Witam na kanale Wędkarstwo kropka p l. Z tej strony oczywiście Cezary. Dzisiaj praktycznie od rana do godziny dwunastej był rekonesans, sprawdzanie tych i tych miejsc, co się dzieje. No i w końcu się udało znaleźć miejsce, w którym trochę dzisiaj połowię. Jest oczywiście rzeka, rzeka oczywiście krzna, a będę łowił rybki, ale to się już przekonacie za chwilę, bo pierwsza już wpadła. Także nie wyciągałem kamery, chciałem sprawdzić, czy coś się będzie działo. Pierwszy rzut, jest ryba, także teraz lecimy z materiałem. Także miłego oglądania. Za chwilę ta rybka, którą złapałem. No i łowimy dalej. A więc jest pierwszy. Tak więc trzeba wyciągać kamerę i brać się za nagrywanie. Taki dwadzieścia trzy cztery centymetry okonek rzeczny, piękny, wygrzbiecony okonek. O, o, piękna ryba. Piękna ryba. Dobra, tutaj go wypuścimy. Niech spada. A więc drugi rzut. Bardziej staram się prowadzić tą przynętę przy brzegu. Za chwilę powiem wam o kijku. A mianowicie kijek jest to Diaflex od Robinsona. Bardzo, bardzo powoli prowadzę i każde delikatne przytrzymanie, puknięcie trzeba przycinać. Żyłka zero szesnaście Dragon Millennium okoniówka niebieska. Na takiej żyłce łowię. Kołowrotek będzie to Ryobi Slam. Tutaj właśnie. Ołów osiem gram, bo będzie to boczny trok.
Krętlik i haczyk numer sześć, bodajże od Robinsona. Paproch standardowo banjo. Także zobaczymy, ile dzisiaj mi się uda ich przechytrzyć. Czy to był jednorazowy strzał, bo też tak może być. Czy po prostu one powoli już zaczęły się pokazywać. Ale ryba. Ale ryba będzie. Co to będzie? Mam nadzieję, że to nie będzie szczupak, tylko będzie to taki wielki okoń. O kurde, wyszedł środek. Wyszedł środek. Tutaj nawet poluzuję trochę hamulec, bo to będzie bardzo dobra ryba. O kurde. Naprawdę duża, duża ryba. Proszę się nie zepnij. Tylko. Proszę się nie zepnij. Ale fajnie. Co to będzie? Może chociaż pokażesz się, co? Ale to będzie coś bardzo, bardzo fajnego. No zobaczycie? Ona idzie pod prąd, zobaczcie. Ale fajnie. No, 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 pokaż się, pokaż się. O, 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 co to jest szczupak chyba. To będzie szczupak chyba. Tak jest. Nie, to nie będzie szczupak. Co to będzie za ryba? Takie coś złotego. I powiem szczerze, że nie jestem pewien, co to jest za ryba. Bardziej, bardziej stawiam na szczupaka, ale... A, szczupak, dobrze mówię. Myślałem, że tylko po prostu taki fajny, jakiś taki złoty. Ładny, ładny szczupaczek, na pewno wymiarowy. Zapięty tak bardzo ciekawie, że przypuszczalnie mi nie obetnie. Chociaż mogę się za chwilę zdziwić, tak? Że obetnie. Fajny taki, spory. O, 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 jaki odjazd zrobił. Chodź kolego. Chodź kolego, podbiorę cię i zaraz cię wypuszczę. <laughs> Szczupaczek się zapiął. Proszę, proszę, proszę. O.
Kurde, zaraz się wsadzę w wodę. O, o, ładny szczupak. Kurde. Ha. Bardzo ładny szczupak, powiem wam. Na paproszka, na boczny trok. O, przymeldowała się. Taka, myślę, około pięćdziesięciu pięciu, nawet coś koło sześćdziesięciu centymetrów. Patrzcie, jaki ładny ubarwiony. Oczywiście pijawki na dnie. No, nawet powiem szczerze, nie do końca się spodziewałem tej, tej ryby tutaj. Znaczy, tutaj. Ogólnie to te szczupaki są, tak? No ale to, że to jest woda P Z W w środku miasta, to takie troszeczkę, powiem szczerze, niespodzianka. Gruba, gruba niespodzianka. Ile masz centymetrów? No, o proszę. O proszę, nawet powiem szczerze, się nie spodziewałem. sześćdziesiąt na taką delikatną wędkę do czternastu gram wyrzutu, paproszek. Jeszcze fajnie, że nie obciął. No, poczekaj, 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 poczekaj. Czekaj chwilę, już się zaraz wypuszczę. Ach, ale ładnie ubarwiony. Przepięknie jest ubarwiony. No pięknie. Pięknie. Przyjechałem po konie. A tu melduje się taki sześćdziesiątaczek. Sześćdziesiątaczek, grubiutki, tłuściutki. Dobra. Pobawione. Trzeba chłopaka wypuścić. Niech rośnie, ma okres ochronny, ale on nie wie, że to jest okres ochronny. Także biorą, biorą chłopcy. O, żmijak. Patrzcie, jak fajnie. Poszedł sobie.
No i nieźle, nie? Powiem szczerze, cały rok dwa tysiące dwudziesty drugi chodziłem na te ryby, na rzekę i na żywca, i na spinning, i na casting i nie trafił mi się żaden szczupak sześćdziesiąt plus. A tutaj wybrałem się na okonia, na kijku naprawdę delikatnym, diafleksik, od dwóch do piętnastu gram wyrzutu, na żyłeczce zero szesnaście, a tu mi się melduje szczupak sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden centymetrów, coś koło tego, bo tam go za mocno długo nie mierzyłem, ale fajnie, fajne odjazdy na środek. No zobaczymy, czy taka przygoda jeszcze dzisiaj się trafi, czy będą jeszcze te większe okonie, no ale bardzo miły dzień. Pogoda, jak to pogoda, dla wędkarzy B, a dla ryb jak widać ok. <laughs> Dobra, macham dalej, pięknie. No z deka mocno rozpadał się deszcz, ale jeszcze się nie poddaję. Jadę jeszcze jeden odcinek rzeki, sprawdzę. Zobaczymy, co tam się będzie działo. A więc dojechałem na miejsce i deszcz dalej mocno pada, nawet mocniej jak wcześniej. No i cóż, chyba zakończę dzisiejsze wędkowanie, ale przedtem zrobię wyniki konkursu, który organizowaliśmy wspólnie z iModem i ze mną i ze sklepem wędkarskim. Osobę, które, które za chwilę wylosuję, proszone o, proszę, proszę o wpisanie komentarzu, że to są one. Ja im podam adres e-mail. One wyślą do mnie adres im, na e-mail, wiadomość może być nawet całkowicie pusta, tylko napisać, że to on. Ja im napiszę hasło, które będą musieli wpisać pod filmem.
Pod swoim komentarzem, jeżeli będzie wszystko zgadzało się, ja wejdę w tę osobę, która wpisała właśnie ten kod i sprawdzę, czy to jest dokładnie ta osoba. Wtedy na mailu dostanie res-, resztę wskazówek. Dobra, wchodzimy najpierw w YouTube, w YouTube, w YouTube. Eee, I więc tak, iMod. Mamy film jego. Udostępnij, skopiuj link. E, dobra, link skopiowany. Teraz wchodzimy w program, który będzie wybierał komentarz. Zafiltruj zduplikowane. Tutaj muszę wpisać jakiś numerek. sześć plus sześć to dwanaście oczywiście. No dobra, i lecimy. Uzyskujemy komentarze. czterysta, pięćset, sześćset, siedemset, siedemset trzydzieści sześć komentarzy. Eee, u iModa na kanale razem z komentarzem biorę udział. Dobra, czternasta czterdzieści sześć. Lecimy. Początek. Wybieramy pierwszą osobę. Bardzo wolno mi tutaj coś się dzieje. Albo są jakieś zakłócenia przez ten deszcz, albo tutaj jest słaby internet. No ale w każdym bądź razie coś tutaj się wybiera, losuje. Zobaczymy, czy jak szybko mi to wylosuje. No mam nadzieję, że szybciej to będzie trwało. No proszę, szybciej trochę. O, o. Karol Stachowicz. Super film, biorę udział. Czyli ty jesteś pierwszą osobą, która e, została wylosowana u iModa na kanale. Tutaj sprawdzam sobie dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące siedemnastego założony kanał. Także jako pierwszy jesteś ty. Gratulacje. Cofamy się tutaj. O, daleko się cofnąłem, ale to nic. Eee, jeszcze raz będzie trzeba wszystko zrobić. Dobra, teraz wchodzimy w YouTube. Mój kanał, mój kanał, wideo. Tutaj jest tak. Skopiuj link. I dobra, wchodzimy, wklejamy link. Zafiltruj. Eee, tutaj wpisujemy numerek, tym razem sześć. Uzyskaj komentarze. Tutaj będę losował dwie osoby. trzysta sześćdziesiąt dwa komentarze. No i zaczynamy. Początek. Lecimy. Może wyżej podniosę, będzie szybciej. Lepszy internet pewnie będzie. Dobra, czekamy, aż się wylosuje.
O, Zozol. Zozol, biorę udział. Pstrągi jak ta lala. Pozdrawiam. Gratulacje, Zozol. E, sprawdźmy jeszcze informacje o kanale. ósmego wrzesień dwa tysiące czternastego. Założony kanał. Dobra, i teraz losujemy drugą osobę. E, wybierz innego. O, tu już szybko leci, przynajmniej internet. Piotr Flączak, biorę udział. Wędkarze znakomici, tak samo jak i rybki. Także dzięki, Piotr. E, sprawdźmy jeszcze informacje. szóstego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Także losowanie zakończone. Zapisz e, nagrywanie ekranu. Dobra, nagrywanie ekranu zapisane. Będziecie je widzieć, znaczy widzieliście tutaj obok. Także trzy osoby wygrały. Proszę o komentarz pod tym filmem, że to wy, i resztę dostaniecie informacji, tak jak było na maila. Mail mój będziecie mieli, podam wam w komentarzu, odpiszę na wasz komentarz i podam adres e-mail, na który będziecie musieli wysłać wiadomość, a ja wam przekażę kodzik. Dobra, trzeba chyba znikać do domów. Połapane ogólnie bez szału, chociaż miła niespodzianka tego szczupaka, tak jak mówiłem w trakcie filmu. Chodziłem z tym spinningiem, castingiem i z żywcem i, i nie złapałem większego szczupaka jak dzisiaj na delikatny spinning, boczny troczek, tak? Ale miły przyłów, bardzo pięknie ubarwiony był, e, fajnie. Bardziej przez chwilę myślałem, że to może być taki, taka żółta, może jakiś lechol, jakiś kleń na paprocha pokusił się, no ale to jednak był zębatek. Także tyle z dzisiejszego odcinka, zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia na kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.